Próba łączności, jak mnie słyszycie?
Na razie okej. Nie mamy teraz podglądu z satelity, jesteś zdana na siebie. Musi tam być gdzieś laboratorium, do którego masz dotrzeć. Pamiętaj, musisz zniszczyć instalację produkującą broń biologiczną. Prawdopodobnie będzie to zmodyfikowane urządzenie cywilne, więc może wyglądać dość pospolicie. Spodziewaj się silnego oporu.
Dobra, szkoda czasu na gadanie. Mam chyba tu sporo do zrobienia, jak zwykle. Komputer sterujący platformami w szybie windy znajduje się gdzieś w kopalni. Idę tam.
Będziesz zdana wyłącznie na siebie. W tym wyrobisku będzie pewnie zbyt duże ekranowanie, aby pozwolić na łączność. Daj im popalić.
Muszę dostać się na drugą stronę. To chyba jedyne miejsce, gdzie może być ta sterownia.
Nic nie zrozumieliśmy, powtórz!
Ach, zamknijcie się! No, załatwione. Teraz droga do laboratorium stoi otworem. Chłopcy, dobra jestem, no nie? Aha, rzeczywiście nie ma łączności.
Zaliczyłam właśnie jeszcze jeden bezużyteczny umysł. Nie dowiedziałam się nic nowego.
Pamiętaj, że czas działa na twoją niekorzyść. Pospiesz się!
O cholera, ale komitet powitalny. Dziwne, że powstrzymuje ich od ataku szyba. Chyba że nie da się jej przestrzelić.
Chyba jestem blisko. Mam nadzieję, że rozpoznam te urządzenia, które mam zniszczyć.
To będzie duży cylindryczny zbiornik. Miejmy nadzieję, że jest tylko jeden i że jakoś zdołasz go zniszczyć.
Mogło być nieciekawie. Zbiornik jest zabezpieczony specjalnym systemem chłodzenia. Wybuch nie zniszczyłby zarazków i skaził całe podziemia.
No i stracilibyśmy naszą najlepszą agentkę.
Hej, to poważna sprawa. Słuchajcie, nie ma planów. Jest tylko nasza pusta walizka. Cholera! Nie wiedziałam, że nadstawiam karku na darmo.
Trudno, dopadniesz faceta gdzie indziej. Już nasza w tym głowa, by go zlokalizować. Nigdzie się nie ukryje.
System chłodzenia załatwiony.
Świetnie! Pospiesz się, ta misja trwa już zbyt długo. Oby nie nadciągnęły poważne posiłki. Nie mamy w okolicy nikogo, kto mógłby cię wyciągnąć.
Centrala? Znalazłam zbiornik. Na szczęście tylko jeden. Zakładam ładunek założony. Spadam stąd. Przygotujcie ewakuację.
Masz trzydzieści minut na dotarcie do punktu ewakuacji. Pospiesz się, satelitarne skany zarejestrowały wzrost aktywności w pobliskim garnizonie. Może nagle zrobić się zbyt gorąco.
Atomowy karabin agencja odzyskała, ale plany wciąż miał szeryf terrorystów. I zaszył się gdzieś w dżungli południowej Ameryki. Potraktowałam sprawę personalnie. Postanowiłam doprowadzić misję do końca. Albo on, albo ja. Konkretna giwera, mnóstwo amunicji i jazda w jakieś starożytne ruiny, gdzie wśród toksycznych odpadów czarne charaktery uwiły sobie gniazdko. Jestem kompletnie sama, znikąd pomocy. Oj, poleje się krew.